Witam Was w kolejnym unboxingu i tym razem jest to album The Rose Void. Jest to ich tak jakby jeden z pierwszych albumów. Baby, Candy, So Good, Sorry, 좋아하는데, I, L, I, <laughs> nie wiem, I love you, nie pamiętam skrótu. No także mamy 5 piosenek na albumie. I właśnie, kartę. Ja muszę wyjąć kartę, jaką dostałam. I możemy przejść już do unboxingu. Tak się prezentuje płyta. Oj, jakość. Dobra. Pięknie. I możemy przejść już do photobooka. Nie jest on oczywiście zbyt duży, ale wiadomo, nawet jeżeli nie jest taki duży, nie ma za dużo zdjęć, to i tak jest śliczny. Także w ogóle jeśli chodzi o The Rose, to właśnie miałam z nimi problem, ponieważ chcieli mi się wbić na U-band, a ja zanim ich U-band ubnęłam, <clears throat> można tak powiedzieć, miałam 4 U-bandy. I teraz z nimi mam 5. No i kurde, nie spodziewałam się tego, ale mam ich jako U-band. I kupiłam już właśnie 3 albumy ich. Właśnie ten już mi przyszedł. Czekam jeszcze na 2 i idzie do mnie solowy album właśnie Woosunga. Także trochę tych unboxingów może jeszcze być. No i tu już mamy właśnie tekst i zaraz kończy się photobook. Także <laughs> ten unboxing nie był zbyt długi. Wiadomo, z moją gadaniną i tak dalej, no to więcej niż ten. Więcej niż na przykład minuta. I tu mamy podziękowania od członków. No i tu kredyty. Album nie jest zbyt duży, ale ładny. I teraz karta w tą stronę. Karta, jaką dostałam, jest to Woosung. No, jeden z moich właśnie ulubionych członków zespołu, jeśli chodzi o The Rose. Także jestem szczęśliwa, że trafiłam na niego, bo ja rzadko właśnie trafiam na tak jakby mojego up, moją up, czy kogoś, kogo po prostu lubię, także jestem szczęśliwa, że go właśnie dostałam i ta karta jest śliczna.
I jego włosy mi się naprawdę podobają. Także to byłoby już na tyle z unboxingu albumu The Rose Void. Widzimy się w kolejnym unboxingu.